Słuchajcie, zaszalałem i chciałem się dowiedzieć od was, co wy na to, bo no te małe głośniczki, które kupiłem z Chin, mam tak do pracy, do noszenia w plecaczku, czy nawet do jeżdżenia, bo one nawet dwa naraz nie ważą dużo, chyba nawet kilograma nie ważą, przynajmniej nie czuć ich wagi w plecaczku, nawet tak sobie jeden dam do jednej kieszeni, drugi do drugiej. Mogę sobie z tym jeździć na plecach, to nie jest specjalnie męczące, bo to naprawdę niewiele waży, a brzmi całkiem nieźle, coś na poziomie no DT75, tylko że ciszej. Ale chciałem, o, idzie mój misio, ale chciałem coś większego kupić w zastępstwie Harmana do noszenia, czy chociażby Sharpa GXM10, który jest potężny, 75 cm, nie ma Bluetoocha, jest problem z iPodem, który no niespecjalnie się spisuje, ten iPod. A takich radiomagnetofonów nosił nie będę, bo one i tak nie dorównują nawet Harmanowi. Żaden z tych radiomagnetofonów nie dorównuje Harmanowi. No może A2 jako tako, ale i tak Harman ma głębsze basy. Ale A2 jest tak potężny, że no nie będę się wydurniał i chodził z tym na akumulatorach R20, które zresztą ostatnio testowałem nawet na o wiele mniejszym Soundmasterze. Swoją drogą wcale nie za wiele gorzej grającym od A2, ale no testowałem te akumulatory R20 i tylko około 4 godzin mi wytrzymuje, także to jest słabo. A poszukując jakiegoś większego głośnika w zastępstwie Harmana, coś co no jest sensownie nosić. Kiciuś, no chodź, Kiciuś się zatęsknił. Chodź, Kiciusiu, nie? Czy głodny jesteś? <laughs> Mnie tutaj Kiciuś rozprasza. No, w zastępstwie Harmana, który <laughs> no też 4 godzin to nie zagra. On 4 godziny to grał, jak był nowy. Chociaż to jest ten nowszy, bo tutaj jest ten stary, który już na baterię w ogóle nie reaguje. A ten nowszy no jeszcze góra ze 3 godziny pogra. To też jest mało, jak będę chciał pójść z tym na jakąś większą wyprawę. To jest ciągle mało. Dlatego szukałem czegoś większego w Chinach i widziałem tam no boomboxy dwójki za 400 coś, ale no to wiadomo, jakieś podróby, nie wiadomo, jak to się ma do realnego boomboxa. A jak wiadomo, boomboxy czy jedynka, czy dwójka, no dwójka to już prawdopodobnie mocniej gra od Harmana, ale jedynka na pewno bardzo porównywalnie, chociaż no być może jedynka też gra troszeczkę mocniej, ale niekoniecznie ładniej od Harmana. Także jeśli te chińskie miałyby być gorszej jakości, bo nie wierzę, że no chiński boombox za 400 coś złotych byłby równy takiemu samemu boomboxowi dwójce, który nadal u nas kosztuje no coś tam poniżej 2000.
Czy boomboxowi trójce, bo są też boomboxy trójki w Chinach za 7-8 stówek. No to nie wierzę, że no taki głośnik za 7-8 stówek byłby równy głośnikowi JBL-a oryginalnemu za około 2,5 tysiąca. Dlatego postanowiłem nie iść w te podróbki JBL-a. No była jeszcze taka ciekawa propozycja za około 4 stówki, około 60 watów, czyli mogłoby to zagrać podobnie do Harmana. Jakiś Anker Soundstorm czy coś takiego, taki no nie za piękny, z metalową maskownicą. Widziałem jego testy na polskim YouTubie u Gitów i wypadał dobrze. Porównywali go nawet z jakimś innym głośnikiem też z Chin za 700, który dźwiękowo wypadał słabiej, ale no postanowiłem zaszaleć jeszcze bardziej, także wybrałem Hopestara, podobno 100 W i z tego, co widziałem na YouTubie, te Hopestary brzmią, jakby miały te 100 W. No, na filmach jak oglądałem, no to potężnie to wibruje, także na pewno nie jest to jakaś ściema, bo testów tych podróbek boomboxów to nie widziałem, dlatego tym no czaiłem się długo na te boomboxy, dwójkę albo trójkę z Chin za te około 7 stówek. Raczej na tą trójkę się czaiłem, ale w końcu zrezygnowałem. Postanowiłem kupić tego Hopestara 100 watów i no nie wiem, kiedy to przyjdzie, za tydzień, dwa, może dłużej, nie wiem, no ale mam nadzieję, że w końcu przyjdzie. Będziemy testować to z Harmanem, bo ja myślę, że on Harmana pokona. A nawet jeśli bateria, bo nie wiem, obawiałem się, że tam może być bateria słaba, ale to nie ma znaczenia, bo tego Hopestara się ładuje z USB-C, także mogę tam podłączyć każdy powerbank, a ja mam taki potężny półkilowy powerbank, podobno tam 30 tysięcy miliamperów i on mi się marnuje w domu, leży, nie używam go. Także nawet jeśli by tam w tym Hopestarze była słaba bateria, to zawsze mogę na krótkim kabelku podczepić sobie gdzieś tego powerbanka gdzieś pod rączką czy gdzieś obok i sobie go nosić razem z tym. Także no dla mnie to jest lepsze rozwiązanie niż na przykład Harman, który nie ma ładowania USB-C, to jest jego bolączką. No te 3 godziny posłuchamy i kaplica, no. Już się tego nie doładuje z żadnego powerbanka. A ten Hopestar, jaką on by tam nie miał tą baterię wbudowaną, nawet jeśli nie będzie grał długo, no to zawsze mogę dołączyć powerbanka i no czekamy, jak to się będzie prezentowało w porównaniu chociażby z Harmanem czy z Sharpem GXM10, ale no myślę, że to będzie bomba. Także to na tyle, czym się chciałem pochwalić. Zmykam, hejka.